Do przewidzenia było wszystko. Ja zdecydowałem się na odważną ucieczkę. Nie chciałem się patyczkować na ostatniej prostej. No i to mnie kosztowało, ale to jest świetna lekcja. Tutaj na pewno straciłem dużo siły. Pod tym względem źle taktycznie ułożyłem bieg, aby cały czas obiegać. To jest moja głupota. Wiedziałem, że to może dużo kosztować, ale wydawało mi się, że nie miałem wyjścia. Bo gdybym dał się zamknąć, na pewno ten bieg potoczyłby się inaczej, ale nie wiadomo, czy bym przeszedł od zewnątrz, a później atakować po trawie, co się ostatnio dowiedziałem na przykładzie Adama, że jest zabronione wyprzedzanie nawet na prostej. To ja przeprowadzałem atak, więc nie dałem rady go obronić. Zabrakło mi ewidentnie siły, szybkości, może wytrzymałości na ostatnich kilku metrach dosłownie, ale to było z mojej głupoty przez to, że biegałem po drugim torze. To mnie cieszy, ale oczywiście celowałem w złoto, no bo jesteśmy w Bydgoszczy, jesteśmy w Polsce i chciałem naprawdę pokazać się z jak najlepszej strony. Na Berlin postaram się być w jak najlepszej formie, a w tym sezonie nie wiem, co przyniesie sezon. Niedługo mam starty na 800 metrów, tam będę próbował poprawić rekordy życiowe. Być może wystartuję na 800 metrów na Mistrzostwach Polski Seniorów, może jeszcze 1500 metrów. Zobaczymy, jak będę się czuł, jaka będzie dyspozycja.